Cześć, z tej strony Filip, a to jest kolejny odcinek z serii #SokółOdNowa, a dzisiaj po meczu z Mamrami Giżycko i tak na samym początku, bo dostałem wczoraj pytanie ogólnie co do tego, skąd tę ocenę wziąłem ogólne u piłkarzy i tak no 2 lata temu jakoś o tym wspominałem, nie bezpośrednio na odcinku, natomiast w opisie filmu wspominałem o tym jakoś właśnie 2 lata temu, bo też właśnie wtedy dostałem takie pytanie i tak, no tutaj w szczególności brałem te oceny, z tego brałem, że patrzyłem sobie na zawodników, którzy na przykład, nie wiem, szli do na przykład, nie wiem, trzeciej ligi, do drugiej ligi i z tego właśnie brałem oceny ogólne, właśnie, jakie oceny właśnie poszczególni piłkarze mieli, czy też na przykład grając właśnie na poziomie, nie wiem, czwartej ligi na przykład, bo właśnie też tacy się zdarzają zawodnicy, na przykład no właśnie w FIFA, że na przykład grają właśnie w rezerwach konkretnego klubu, na przykład w czwartej lidze i mają jakiś dany overall, na przykład, nie wiem, załóżmy 50 overalla, tak? I właśnie z tego brałem te oceny ogólne. Czy też na przykład, no nie wiem, ogólnie jakichś młodych piłkarzy, którzy na przykład, nie wiem, mają na przykład fajny potencjał, czy też grają w CLJ, tak? No, ogólnie się patrzyłem tak poziomowo, żeby to było jakoś tak odpowiednio, jeżeli chodzi o konkretny poziom ligowy, tak? No, dlatego też takie oceny ogólne, no, według mnie osobiście dałem, no, bo też brałem pod uwagę to, jak ten zawodnik grał, jak też, no, na jakim poziomie się prezentował właśnie, no bo to też zależy jest od tego, w jakiej lidze ktoś grał, czy też na przykład, nie wiem, ktoś miał dłuższą przerwę od grania na przykład, czy coś. To też to było właśnie ważne, jeśli chodzi o te oceny ogólne. I tak, no już przechodząc tak normalnie właśnie do meczu, no bo chciałem właśnie o tym wspomnieć jeszcze na sam początek, bo jak się dostaje pytanie, no to jednak trzeba odpowiedzieć na nie. Co do meczu, no to skład na ten mecz to praktycznie się nie zmienił w porównaniu do meczu sprzed tygodnia z DKS-em. Tutaj no jedyne co, tak, no to się zmieniła tylko ławka rezerwowych, bo tutaj bez Filipa Turczynawiczusa, natomiast z Jankiem Licznerskim. Oprócz tego też się poszerzyło o kilku piłkarzy, jak Adrian Krajewski, jak Maciej Czajkowski czy też Christian Meyer. Tak więc no tutaj no właśnie szersza ławka niż właśnie tydzień temu, no bo tydzień temu mieliśmy właśnie zaledwie 6 rezerwowych, teraz natomiast 9 piłkarzy właśnie na ławce. I tak no, co do gdzieś początku tego meczu, to ja nie będę o tym mówił, bo nie oglądałem tego meczu, bo tak, to jest w ogóle skandal, że Mamry w ogóle nie zrobiły transmisji z tego meczu, bo naprawdę jakby nie zrobić w ogóle transmisji z meczu, gdzie no się tak zapowiadało normalnie, że będą robić transmisję, a wcale ich nie było, to to jest jakaś komedia. I to jest po prostu tak głupie. Oni nie dali w ogóle możliwości tego, żeby wykupić transmisję, bo ona miała być właśnie w pay-per-view. Natomiast jak się weszło na stronę MAMR właśnie, żeby transmisję wykupić, to nie było w ogóle pisanego tego meczu. Nie było możliwości, żeby w ogóle transmisję wykupić, nie było możliwości, żeby się zalogować, no to jest według mnie w ogóle tak idiotyczne. To naprawdę jakby, ja rozumiem, że to jest poziom no taki, no jednak mimo wszystko amatorski, tak? Ale to już jest jednak mimo wszystko czwarta liga, no przecież Sokół normalnie wszystko ogarnia, tak? Jeżeli chodzi o transmisję, normalnie są. No, oprócz tego z takich, no to też przecież na przykład Concordia Elbląg, tak? Teraz robią transmisję pay-per-view i one są normalnie. Też na przykład z takich klubów, no to co, no 100 Mil też na przykład też robi pay-per-view, też normalnie są. Mrągowia Mrągowo też z tego co kojarzę, właśnie też oni robią od dłuższego czasu transmisję pay-per-view, bo ile, no z 2 sezony temu chyba jakoś już robili pay-per-view właśnie te transmisje, no i one są normalnie, tak? A tutaj mamy no klub, który mogłoby się wydawać, że jest to naprawdę porządnym klubem, jeżeli chodzi o czwartą ligę, a no tak nie wygląda właśnie, patrząc na to, że nie zrobili transmisji właśnie wczoraj, no to jest w ogóle głupie. No i dopiero jakoś, nie wiem, no 30 któraś minuta chyba meczu i dopiero wtedy wystartowała transmisja, no bo Sokół odpalił ją na YouTubie. No, chwała za to Sokołowi, bo naprawdę no to po prostu jest jakaś komedia, że gospodarze nie zrobili w ogóle transmisji, no.
To są jakieś żarty po prostu z kibiców. No bo kurna, no tak szczerze, to jest po prostu splunięcie kibicom gości w twarz, tak? Nie, no po prostu, nie wiem, to ktoś nie może być na meczu, to chce sobie normalnie obejrzeć transmisję, tak? No bo szanujmy się, no Giżycko jest no dosyć daleko patrząc na nasze województwo i no raczej mało osób by chciało pojechać z Ostródy właśnie do Giżycka na ten mecz, a takich <laughs> możliwości nie było w wykonaniu Mamry właśnie, no to jest po prostu jakaś komedia, co ten klub odwalił. Ale tak, jeżeli chodzi tak o jedyne wydarzenie, o którym wiem z początku właśnie tego meczu, z tych pierwszych 30 paru minut, no to gol Kuby Pieczarki, tak? No to naprawdę bardzo ładny. Tam gdzieś zagrał Mateusz Musiński głową do właśnie Kuby, no i tam idealnie Kuba ze swojej słabszej lewej nogi uderzył po naszym słupku idealnie, naprawdę to było coś pięknego. Jeszcze z pola karnego, no to piękne po prostu. No i Kuba z premierowym golem w tym sezonie. No i też na pewno dla Kuby to jest plus, no bo jednak on na pewno będzie chciał się pokazać na przestrzeni tej całej rundy, czy też całego sezonu, no bo patrząc na to, że on latem, przecież w lipcu był na testach w rezerwach Korony Kielce, no to na pewno to też będzie dla niego ważny teraz okres, żeby właśnie z jak najlepszej strony się pokazać w tej aktualnej rundzie. No i co, no na pewno to będzie dla niego plus, jeżeli jeszcze tutaj się przez tą jedną rundę chociaż jeszcze ogra i później jakby poszedł właśnie do trzeciej ligi na przykład coś, to by było dla mnie naprawdę git, bo naprawdę Kuba ma duży potencjał, on naprawdę technicznie naprawdę dobrze wygląda, też jego przegląd pola jest no, naprawdę dobry, jak na chłopaka, który ma 19 lat, no to naprawdę mega to wygląda, no ale też ogólnie z takich sytuacji, które były w pierwszej połowie, z Sokoła to nie pamiętam szczerze żadnych takich sytuacji, ale pamiętam, jak Mamry praktycznie w końcówce już w doliczony czas gry miały rzut wolny, no, ale na nasze szczęście tam chyba nad bramką był oddany ten strzał, tak więc no to przerwy właśnie 1 do 0 było dla nas. Też pamiętam, na aplikacji Superscore był normalnie wpisany gol na 2-0, jednak później on został usunięty. To był gol wpisany w 30 minucie. Ja nie wiem, co tam się stało, bo jeszcze wtedy transmisji nie było chyba, z tego co pamiętam, tak więc no Tutaj no nie wiem co do tej sytuacji, że no gol był wpisany początkowo, no a później no, został usunięty. Ja nie wiem, o co chodzi dokładnie. W ogóle na Superscorze początkowo ten gol na 1-0 w ogóle był wpisany dla Mamry na początku właśnie. To jest w ogóle dla mnie jakaś komedia. Tak, no co tam jeszcze z takich? No, druga połowa, no to tam było parę takich fajnych sytuacji, szczerze, że mogło się zakończyć golem, między innymi Mamry miały taki strzał obok bramki, na nasze szczęście. Z takich też sytuacji, no to co, no czerwona kartka dla Kacpra Nowickiego i tutaj no nie będę dyskutował, czy zasłużona, czy nie, bo jest mi to ciężko ocenić tak szczerze, bo naprawdę ja nie wiem, czy to powinno być właśnie na drugą żółtą kartkę tamta sytuacja. Natomiast no to była pewna kontrowersyjna sytuacja z Michałem Kiełtyką, gdzie to najpierw no to tam sfaulował chyba Krystiana Wiśniewskiego i później innego obrońcę, no właśnie Mamr. Ta druga sytuacja w szczególności sporna, bo tam mogło się skończyć nawet czerwoną kartką, szczerze, jak dla mnie. Po prostu no taki no atak na nogi, no niebezpieczny, tak? Taki niepotrzebny, szczerze, faul jak dla mnie. Bo szczęście dla Michała, że to się skończyło tylko żółtą, no bo jak dla mnie no to taka no mocno pomarańczowa ta kartka. No i tak no jeszcze z takiej sytuacji, no to tam co, no chyba doliczony czas gry, co był. No i Kotaro Imaida, no praktycznie mógł strzelić swojego drugiego gola w naszych barwach, no natomiast niestety wtedy uderzył on w słupek, no i niestety piłka poszła na aut bramkowy. No ale na nasze szczęście już nic się tak nie wydarzyło, że Mamry by strzeliły wyrównującego gola. No to było dla nas na pewno dobijające, że byśmy stracili tak gola na 1-1 właśnie. Natomiast dla nas właśnie na plus, że nie tracimy gola w końcówce, że nie tracimy punktów w szczególności, bo no gdzieś no, na przestrzeni ostatniej rundy właśnie, czy też no tego początku sezonu, gdzie to przecież zremisowaliśmy właśnie z Dubrańcą, no to tych punktów to naprawdę dużo straciliśmy. Gdzieś tracąc niepotrzebnie bramkę, prowadząc właśnie 1-0. I na pewno to jest właśnie na plus, że no teraz no aktualnie tak, no to tych goli aż tak dużo nie tracimy, bo aktualnie w czwartej lidze my mamy 3 czyste konta, tak więc no to jest no bardzo duży plus, że zachowaliśmy aż 3 czyste konta w czwartej lidze po ilu? 5 meczach? Chyba 5 meczach. To jest no naprawdę dobry wynik. Plus jeszcze to, o czym wspominałem, że jedynego, które straciliśmy w czwartej lidze, no to były po stałych fragmentach gry, bo najpierw po rzucie rożnym, a później z rzutu karnego, tak więc no to jest na pewno dla nas plus, że nie tracimy w ogóle bramek zbytnio. No i to, że jak na razie no jesteśmy na fotelu lidera, bo jeszcze nie odbył się mecz Concordii Elbląg z Polonią Lidzbark, dlatego też nadal pozostajemy na fotelu lidera po wczorajszym meczu. No ale jeżeli Polonia wygra albo zremisuje z Concordią, no to wracamy na drugie miejsce właśnie. No ale szczerze, jakby ja bym się nie spodziewał takiego początku sezonu w naszym wykonaniu. Myślałem, że mimo wszystko będzie gorzej, natomiast no jest naprawdę dobrze. I tak już pomijając właśnie tak styl, w którym zdobywamy te punkty, to naprawdę dobrze wygląda, patrząc tak właśnie stricte na wyniki, ale też w niektórych momentach właśnie ten styl, no, w którym wygrywamy, może się podobać naprawdę, jakby czasami to nie wygląda dobrze, natomiast no naprawdę nieraz potrafimy tak naprawdę narzucić no, rywalowi grę, że no, to jest po prostu coś niesamowitego tak dla mnie. No, myślę, że czegoś takiego właśnie po części brakowało w poprzednim sezonie właśnie, żeby narzucić rywalowi właśnie przebieg gry. I tak, no, z takich wyróżnień, no to co, no, Kuba Pieczarka oczywiście, no musiałem to zrobić. Po części też się zastanawiałem nad Filipem Czerwonką, bo on też naprawdę fajnie się prezentował, jeżeli chodzi o formację defensywną, natomiast no, ostatecznie właśnie postawiłem na Kubę, no w szczególności przez tego gola, który zadecydował właśnie o wyniku i o tym, że zdobywamy 3 punkty. Tak więc no właśnie w szczególności za to Kuba został dzisiaj przeze mnie wyróżniony. No i co, no jeżeli chodzi o ten odcinek, no to by było na tyle, tak więc do następnego trzymajcie się, Arka.